Dzisiaj babuleńki grają w The Sims cztery na komputerze.
A dzisiaj cztery Na komputerze tak naszej wnuczki, naszej wnuczki, tej Kamilki. Ale nie Kamilki, Kamilka też mam z komputera, ale dzisiaj gramy na Kamilki. Chociaż mam mniej ogólnie rzeczy na Simsach, no bo y, od mniej czasu na Simsach, ale nas to nie obchodzi, co to są za ludzie. Grubas i chudy.
I zobaczcie, odsuńcie.
Grubas? Dobra, nie dziękuję.
Ok.
Same mamy robić.
Dobra, nie wiem.
Co to jest za sim?
Co to za sim?
Dobra.
Matko, jedna ta simka.
No dobra, coś tam mi wnuczka mówiła, że tu się wchodzi. No się wchodzi w to. Się daje to lub to, ale mi to, ale nam się podoba to. Na razie.
Zobaczcie, jaka tutaj ładna taka twarz, taka wesoła i widzicie, taka ładna.
Ale nam przerobimy, no.
Coś tutaj, tu się takie zawsze coś daje, nie?
Uuu, ładnie.
Takie coś, ja słyszałam.
No dobra, usuwamy tu, tu.
Ale zobaczcie, jakie ona miała te brylanty jakieś w uszach.
No tak ładnie ta jej twarz wygląda, na serio. Nawet to fajnie wygląda w tych piegach. Nie no, nic nie przerabiamy.
Tak, tylko coś te usta takie jakoś...
No ta usta... O matko, co, mi, co ja jej za zmarchę dałam?
Poczekaj, kobieto, co ty siebie... A ci, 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 nieważne, co ja wam chciałam powiedzieć.
No mów, co chcesz mówić.
A co ty siebie robisz? Za kilka lat oczywiście, no mówicie, jeszcze, że march nie mamy.
Nie.
Jasne, że nie mamy.
No, no takie. Co sądzisz o tych ustach?
No okej, usteczka.
Ale nie, jeszcze ociupinkę tu mniej. O. Troszeczkę nosek mniej.
Dobrze, zobaczcie, jaka ładniutka.
No piękna.
Mam z nim. Tylko musimy jej te zmarszczki usunąć, Grażynka.
Poczekaj.
Zmarszczki usuń.
Uff. Nie ma.
No.
Dobra, a teraz ludzie.
Włoski.
Zanim włoski, to mnie wnuczka uczyła, że najpierw się robi patrz. O takie coś, to się klika tu i teraz dopiero się robi ładnego ucha. Dobra, zrobimy takie jej, takie, takie ładne.
Duże, ładne, takie, o tak, tak. Takie, wiecie, ładne, grzeczne oczka.
O takie.
Tak świetne.
Takie te brwi są idealne.
I teraz rzęs.
Musimy jej dodać, bo... A może dodamy te piegi, bo fajnie w nich wyglądała.
Dobra, tylko czy ona nie jest jakaś za blada?
No trochę blada. O, teraz w piegach od razu lepiej.
Dobra, ale trochę nie jest, odbleć ją. Nie może być taka blada. Jakby tylko w domu siedziała.
Lubię takie coś. To, co wy o tym sądzicie? Bo ja uważam.
Okej, daj to tutaj.
O takie. O takie, takie, tak.
No dobra, dobra. Teraz jakąś włoski, włoski.
Uuu, no właśnie, chyba w tym są właśnie taka fajna fryzurka. Co sądzisz o tej fryzurce? Patrz o tej.
Może być, no jeszcze zobaczmy.
Ale nie, nie tak grzecznie wygląda.
Taka trochę, tak.
To ja chcę.
Co to nie jest?
Co to jest? Gra! Grzeczna! W takiego...
No, co mnie to obchodzi, że to jest tylko kolor? Mnie to nie obchodzi od ciebie.
Mm, taki kucyczek, zobacz.
Takie, o, taki blond, o, tak, ładnie, ładnie.
Blond, blond. Tak, tak, tak. Teraz chodźmy do ciała zaraz.
Tylko jej damy, wnuczka mnie uczyła, że tutaj się takie jak schodzi, schodzi.
Ale długie!
A te chyba.
Jakieś krótkie, no. To tak.
O, te są krótkie? No, takie dosyć, takie.
Tak, takie. Tak, takie ładne, skromne, a nie jakieś rzęsiwe. To tylko te pany teraz łażą, te nastolatki.
Dobra.
Niebieskie oczka, niebieskie, niebieskie.
O, takie jaśniutkie, o.
Zobaczcie, jak ona jest piękna.
A tylko jeszcze zobaczmy, jakie ogólnie tutaj są rzeczy, no bo może jak, nie, nie robimy Lei, nie robimy księżniczki Lei.
Tak, nie robimy, nie robimy.
Fajna czapeczka, ale nie pasuje do niej, no cóż. Co to jest? Uuu.
Ale czy ona ma takiego, takie...
A może spinek jej damy?
Tak, spinki są najlepsze, ale co ona ma takie chyba...
Czy ona to obchodzi, że to jest tylko do tej fryzury?
Ej, dobra, ej, ale zobacz na jej ciało, bo wiesz, ty, ty widziałaś te dziewczyny, co to mają trzy razy powiększone. Ty wiesz to.
Cycki, pupy. To pewnie o tym też wiecie, no. Dajemy tą kurteczkę, czy ta kurteczka nie? Nie jest skromna.
Nie, lepiej spineczki. No matuch! No.
Mochno. Dobra, na razie
Wracajmy do jej ciała.
na razie robimy takie coś, i, ale po, po prostu, żeby jej ciało ładnie zrobić.
Tak, my tu zaraz ją oczywiście trochę, wiecie, zmienimy to ciałko.
Dobrze, trochę umieśniona musisz być.
I trochę grubsze. Nie taki patyczka.
O, taka.
No, może być.
Gdyby zjadła moje rosołki, była taka!
Tak.
Dobrze, ale nie. To ma być taka, która nie je moich rosołków.
I zobaczcie, bo tutaj wiecie, takiego, takich bimbabów się nie robi. Takich dużych.
No, po pierwsze, malutkie mają być te biodra.
Właśnie, ona ma być skromną dziewczyną, ładną.
Ma nie, chudsze nóżki, no. Dobrze.
O matko, co to jest?
No dobrze, jakąś tam damy. No teraz, no dobrze.
No, matko jedyna.
O. No to każdy ma jakiś taki brzuch.
No właśnie.
Wcale nie dużo osób ma taki, to mnie nie obchodzi.
Mhm.
Dobrze, no zrobimy taki. I to mnie to obchodzi, że dużo osób ma taki. Dobrze, no to taki.
Tak nas to wcale nie obchodzi.
Dobrze, u, patrz, sweterek jest.
Dobra, a co to takie krótkie? Ten sweter.
A, a może sprawdzimy jeszcze, o taki, taki fajny, ja bym taki usiła.
Tak, ale, ale teraz jakieś spodnie jej da, albo może spódniczkę, tak, spódniczkę w groszki.
O, patrz, idealnie wysoka jest. Mm.
Dobra, to jest jakiś ładny wzorek i kolory. Może będą, nie, może będą kwiatuszki.
Nie. Na razie lepiej.
A zobacz w to, tutaj jeszcze te kilka kolory.
Uuu.
Tak, krateczka jest dobra.
Tak, to. Ale trochę nią utuczmy.
Tak, musimy ją utuczyć.
Co ja to jej pomniejszam? Ja chciałam... To.
No, dobrze. Teraz jeszcze buciki jej trzeba dać.
Tylko trzeba jej coś zrobić. Jeżeli tutaj taka duża, to i tu musi być większa, prawda? O, i od razu lepiej wygląda. O, trochę ten długi. Trochę większy ten brzuch. No. Robimy takie normalne, skromne dziewczyny. Skromne.
Tak.
I damy jej rajtuzy. Co mnie to obchodzi, że rajtuzy to jest straszne słowo. Tylko raj, rajstopy są normalne. No co to są za jakieś takie buty?
Balerinki.
Mm, to jakieś... Uff. No. Tej balerynki takie, u, takie. Tak, takie. I teraz patrzcie.
Pamiętacie, jaką ja tą
Teraz dajmy rajtuzy.
Tak. Rajtuzy są the best!
Hmm, te, te. Co mnie to obchodzi, że lepiej wyglądają te.
No, przestań, dawaj, tamte, tamte są lepsze. W tych wygląda jakby jakoś...
Od mamy Weroniki życzonko macie?
A to...
Okej, ale mama gadasz no coś.
A, nie wiedziałam, przepraszam.
Tak, wygląda jakby miała jakieś dwie białe kiełbaski na nogach, jako nogi. Dobra. Wygląda super.
No dobra.
Cechy charakteru, aspekt.
Jedzenie.
Żarcie.
Wesoła. Aktywna. No i patrzcie, co to będzie aktywna i... Nie to i żarłok. Widzicie? Ale nie, chyba damy nie żarłok, tylko damy...
Smakoszka.
Tak, smakosz. Niewiele zmienia, ale... Jak ją to nazwie, nazwiemy może? Jadwiga!
A jak dajmy jej na nazwisko Borowik. Bo Borowik to taki dobry.
Borowik to przepyszny grzybek.
B, U,
Okej. Borosik, borowik, borowik. Teraz ja. No jeszcze tylko na imprę.
Jesteśmy szalone i zrobimy nią na imprę.
Tak. O matko, dziewczyna, takich bluzeczek to się nie zakłada. Kobieto jedna, tak się nie ubiera, kobieto.
Na imprezę to się ubiera, patrzcie.
My wam pokażemy, jak to się ubierało na imprezki.
Chodzimy.
Takie sukieneczki, no to po prostu była pierwsza klasa. Każdy chłopak się już obracał, patrzył się na dziewczynę i po prostu, a wow, ale białe kozaczki, oczywiście szyk mody. Wtedy, bynajmniej, przynajmniej, bynajmniej.
A tu?
Ma!
To teraz chyba bardziej.
No, tak, ale to szalone.
Patrz, Mona Lisa.
No ta jakaś tam Mona Lisa właśnie. Słyszałyśmy o niej właśnie coś.
No.
Ale wiecie, my tu robimy.
Dalej będziemy wierzyć tylko w tam w obrazach.
Tak.
Tak, o te to były modniejsze.
No tak.
Tylko troszkę. O!
Tak. No i pięknie wygląda i zaczynamy na to drugą simcie.
Mm. Tylko poczekaj. Tylko damy jej jeszcze rajtuzy.
No dobra.
Rajtuzy to najgorsze słowa.
Pończochy albo rajtuzy dajmy, albo pończochy.
Rajtuzy? To co tu jest?
Nie bierz tego, na pewno będzie złe. Dobra, super.
Tylko te, wtedy trzykie młode to były takie.
A teraz ja robię moją simkę. Simeczka moja psia psi best friend, a teraz ja zaczynam robić moją simeczkę, tak? Oczywiście dziewczynę robimy sobie. No i co? No ja tu wam...
Pamiętam, to zaczyna się od tego, pamiętasz?
Tak, ale ja najpierw chcę usunąć to już wszystko dobrze. Usuwamy. No i zacznijmy sobie może od tutaj, no trochę ciemniejszą jakby tą skórkę.
Ale wiesz, że jak dasz o to, o to, to wtedy ci będzie inny już inny kolor skóry.
Dobra, zobaczmy sobie tutaj, jak ona będzie wyglądała.
A ty chcesz taką twarz?
Nie no, nie no. Przerobimy ją.
To nie jest skromne.
Właśnie wiem, właśnie ją będę przerabiać. Tutaj pamiętajcie, żeby tu małą, taką jakby. I te usteczka, no one mi się bardzo nie podobają. Bardzo mi się nie podobają. To są jakieś przesadne.
O, te są ładne.
A nie zbliżaj, tak! Psujesz mi odcinek.
A to jest ładne.
Dobra, ale... Ja tutaj najpierw wybiorę coś do przerobiania, przerobiania, przeróbki mojej, oczywiście, a potem to zaszalejemy.
O, jakie ładne chusta.
Jeszcze brewki jakieś. A to są...
A potem, a ja potem zrobię ohydną dziewczynę.
Dobra.
Wręcz ohydną, wcale niemodną i w ogóle, a my robimy modne bardzo.
Trochę większe ma jej, ale lekko jej usta tylko.
Prawda, że my robimy bardzo modne i skromne.
Tak, ale tak. Tak, tylko lekko większe usta. No i uśmieszek, żeby widzieć, ona była promie... Ma, miała taki uśmiech na twarzy. Miała uśmiech na twarzy.
Taki duży uśmiech na twarzy.
No.
W ogóle ba, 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 ba.
Ja tu szukam takich jakichś ładnych brewek od szklanki, bo to jest modne. A nie, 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 bo one wyglądają jakoś tak niemiło, nieprzyjemnie.
No właśnie, tak nieprzyjaźnie.
O, tu takie jasne, prawie niewidzialne, czyli najlepsze.
Tak, taki.
Pod słońcem.
No właśnie. Taki, taki kłaki.
Dobra, teraz jej dajmy um, rzęs, rzęs.
O, bo.
A oczywiście króciutkie.
Ale te najkrótsze.
Zobaczcie, tu mamy jakieś takie krótkie, jakieś jej wybierzmy.
O, jakie krótkie, długie są. Kobieto.
O, czekajcie, no. Te mi się podobają.
Takie cienkie, sklejone. One są, nie są sklejone, ale takie są piękne, sklejone.
Okej, ale... Dobra, ale pokażę, bo ja szukam teraz fryzurki. Zobaczcie, może sobie taką wybierzemy włoski, takie.
Nie takie za bardzo napuszone.
Chociaż nie, o, takie długie, piękne, długie dziewczęce. Pamiętajcie, że długie włosy są najlepsze.
Ale no serio, długie włosy są ładne.
Jakieś oczka. Moja by się przydała takie, ja myślę, że może i takie dajmy, takie kocie niebieskie, takie miętowe, takie są piękne, takie oczka, widzicie.
Ale trochę grubsza ta twarz.
Trochę szerszą mi tą jednak twarz i trochę policzki tu. Dziewczyno, to nie wiem. Tutaj jaką, bo ja bym jej chciała dać taką jasną pomadeczkę, jakąś jasną. O, piękna.
Tak.
Dobra, ciało.
Ciało nie masz takiego złego, to masz lepsze do przeróbki ciało.
Tak, no, zobaczcie, grzeczna dziewczyna w sumie, ale ja tutaj tak troszkę bym lekko tak pomniejszyła, wiecie.
Ty robisz taką trochę chudszą, ale ja zrobiłam taką bies, taką bardziej jak my. Taką naszą byfyfy.
Tak, jak to wy mówicie. Ja jej teraz tutaj dajmy jakiś strójk. A wy nie będziecie najpierw widzieć, jak ja jej dam strój. Zobaczmy ten sweterek.
Mm, trochę krótko.
No, tak dużo dekoltu, więc mi się nie podoba. A może taką bluzę? Ej, niezła, tylko zobaczcie, taki tie-dye, jak to teraz wynosicie takie tie-dye. Ja wiem, że każdy, że wy lubicie takie tie-dye, tie-dye.
Taj daje!
Ja?
Taj daje!
Tak, o, jaka ładna, chyba długa spódniczka, nie no, za dużo brzucha widać.
Je!
Ogólnie to by była ładna. O, może taki dresik, może zróbmy taką fitness moją.
Dobrze, taka fitness, fitnessiara pięć pięć pięć.
Tak.
Taką fitness dziewczynę.
Taką modną nazwę. Dobra, ja wam już nie pokazuję, tylko wam pokazuję kolory, jakie Kalinka tutaj wybieram. Żebyście wiecie, nie wiedzieli.
Tak. Ja myślę, że ja jej dam takie kapciuszki ładne, bardzo mi się podobają. No i oczywiście pod spodnie, no to oczywiście rajtuzy, bo jakby jak można tego nie nosić pod spodnie, jakby.
No właśnie, co mnie to obchodzi, że to jest najgorsza rzecz na świecie.
Jakby jak tak można.
I kto tak, a tak na serio, kto nosi rajstopy pod spodnie? Napiszcie w komentarzu, jeżeli chodzicie w, w, po, y, rajto, rajstopach pod, y, y, pod spodnie, jeżeli nosicie, to jesteście y, dziwni.
Poczekajcie, może jeszcze jakiś kapelusik. O, jeszcze jakiś może kapelusz.
Ubiorze. Chyba że wam mama każe.
Kapelusik taki piękny. I zobaczcie, jaka moja simeczka.
Teraz ja zrobię taką teraźniejszą.
Okej, ale jeszcze tutaj na imprezkę, bo my jesteśmy szalone i na imprezę.
To się chodzi. Twarzy nie zmieni, przecież już robiłaś.
Nie, tak nie pokazuj mnie, Kamil. Czemu nie pokazuj?
Ale ja niechcący, bo się chciałam do ciebie odwrócić.
Okej, taką.
Patrzcie, jaki mam ładny porządek.
No, Kamil. Przez. Teraz
O, taka paszczyzna jest ładna.
wiem, ale wiecie, żeby nie było tutaj żenady, jak to teraz mówić jakaś żena, jak to się teraz mówi. Żena.
Dobra, wybierała też to i teraz ja wam będę tylko pokazywać kolorki, jakie Kalinka bierzemy. Bo wy wiecie, musi... U,
Coś po prostu świetnego znalazłam, bardzo naprawdę ładny.
U, fajny.
Poczekajcie, jeszcze tutaj muszę dać mój ulubiony kapelusik. Bo jakby bez kapelusika to się kiedyś na imprezki ja za bardzo nie chodziło. Można było też iść z kapelusikiem, ale wtedy trzeba było naprawdę mieć naprawdę modną całą resztę, tak? I prestiżową, jak to by teraz mówić. Ten prestiż to jest naprawdę dziwne słowo. Powiedzcie mi, skąd się ono w ogóle wzięło. Bo ja nie wiem, czy to jest kolejne jakieś słowo z Ameryki, nie? Bo ja znam te słowo z Ameryki. I poczekajcie, zobaczę, mam jeszcze jakieś piękne butki, to zaraz znajdziemy.
Patrzcie się na te twarze. To jest straszna, a była okej.
Tak, to my oczywiście mówimy niejako babuleńki.
Okay. Tak.
Babuleńki uważam, że... I teraz ja wam pokażę świetne buty na Bibę. Świetne buty na Bibę to były takie.
Na diwę chyba.
Bibę się mówi. No pokazują mi.
Na diwę.
Poczekaj, jeszcze makijażyki zrobimy, takie rumiane policzki.
Rumiane policzki!
Bo rumiane policzki są piękne.
Rumiane policzki!
No i zobaczcie, jaka moja simeczka jest piękna. No i ja mojej możemy tutaj dać.
Pytałam się mamy, kiedy robimy dalej sernik.
Może ja mojej na...
No dobrze, taka piękna simaczka.
Zrobimy tak.
Szkoda, że na tym dużym nie zostawiła.
Co sądzicie, Krystyna?
Dobra, będziesz Krystyna.
Nasza pani to Krystyna. Moja, moja stara pani, tak.
Poczekaj, bo mi to...
Moja pani, którą kiedyś miałam. O, wcale nie chodzę do drugiej klasy. Mhm, wcale nie.
I tu jej napiszę mu.
To mnie nie obchodzi, że chodzę do drugiej klasy. Wcale nie chodzę do drugiej klasy. Y, y, ja mam już emeryturę.
Aj.
W, y, mhm,
Nie, nie, nie takie nazwisko chciałam. Ja tu jej dam po prostu.
mhm. Polak!
Nie, nie.
Bez Polakiem!
Chcę jej dać naprawdę bardzo fajne. Krystyna
Konto!
Ko.
Pyto.
Py, Kopytko, kopytko.
<laughs>
I zobaczcie, taka ładna mi simeczka wyszła.
Ja chcę teraz zrobić te...
Dobrze, no to już czekamy.
te...
Kolejną simencję.
O matko, ty to chora jesteś!
No co to jest?
Ty to chora jesteś. Dobra, dzisiaj przy... teraz robimy tą twarz. Patrz, najpierw się przylepia.
I pamiętajcie, że jedyna ważna rzecz moda to są te bimbały jakieś, pupsko, usta wielkie, mi się to w ogóle nie podoba.
Też, a teraz taką zrobimy. Dobra. Ugh.
Jakieś brzydkie te usta, nie?
No, ona ma...
Jakieś glonojady, wyglądają aż okropnie.
No wiesz, to ma być taka brzydka. Taka, taka teraźniejsza, bardziej moda.
Tak.
Okej, może tak być.
Okej.
No dobra. No nie chcę kolczyków, ale teraz to ja chcę... O, tutaj są przecież oczy. Przecież ona tu ma oczy. <laughs>
To nie nawet.
Jakie to miło śmieszne.
Tak wygląda ta simka.
Prawda? Przecież takie są modne, prawda, ludzie? No niestety nie. Ja nie mogę krótkich rzęs.
Tak, to jest bardzo smutne.
To przecież może jakieś takie coś. To to są za długie rzęsy w ogóle. Dobra, chodźcie. No nie wiem. Akurat okej. Dobra. To jest bardzo modne, prawda, ludzi? No dobrze. Mm, okej. Mm, takie. Dobrze, no to teraz robimy... Y... Dobra. Mm. Jeszcze niej. No i teraz to zrobimy jej takie obrzydliwe rzeczy. Będzie taka trochę modna, to teraz jest.
Um, dobra. Coś niestety teraz takiego jest ludowego. No bo ja tutaj się jakieś... Ło, co tutaj my mamy w ogóle? Nie, nie ma. No dobra, niestety muszę dać takie. Okej, jest. No dobra. No to teraz tak. O matko. No niestety jakaś taka chyba będzie. Dobra.
Paulinko, włożyłam do twojej armii, zobacz, jak to się zmieści.
Taka bluzka.
I to dwa tu.
No cóż, o takie kolory. No, brzydka będzie. To symkam. To tak całego świata.
Zobacz, rzeczy. Ja nie wiem, jak ja się to jakoś mam, mam to tyle tego
No dobra, teraz duża dupa.
To jest okropne.
No, to jest duże stojące do tego.
Właśnie.
I teraz niestety mm, najgorsza, czyli mm, mm, a po drugie trzeba niestety mm,
Whoa, Ben.
uch,
Orange.
no nie cóż.
Ah.
Pokażę wam ją, jak nią skończę. No dobrze, tak wygląda. Tak brzydko. To teraz na imprezkę. Huh. Nie pamiętam, nic nie dajemy. Yy, te rzęsy miała chyba, ta miała chyba. Dobra, chyba też yy, tak przychodziło tu. Dobra, teraz te usta. Dajemy taki kolor. Też tutaj, yy, tu i tutaj gdzieś był jakiś blond. I ta miała, chyba nie, ale to damy. <laughs> Dobra. A to się staje znowu babulenka. Mm. No cóż, takie życie.
Takie życie. Takie okrutne. Zobaczcie się. Takie ma szpile. Widzicie, te szpile tak przebijają. Bo są takie wysokie. Tak właśnie dlatego babuleńki tego nie chcą dla dzieci. Tego nie chcą. No dobra, pokażę wam, jakie, da, jakie dam jej cechy na końcu, jak nią nazwę, okej? To już takie cechy dam, tak. To jest tak. Ym, mamy. Łyżka gdzieś mi uciekłaś. Ym, Nieuczarna romantyczka. Romantyczka. Snobka. Dobra. Pokażę wam, jak pięknie wygląda snobka.
Uh. Galam Vivitan.
No dobra, no to teraz nią nazwę i też wam na końcu pokażę. Tutaj tak się nazywa, nazwisko byle jakie. Dałam tu, to i sobie wylosowałam. Angelika to jest. Chód. Strasznym tyłem jest.
Ah. Ah.
Ale przodem już nie aż taki straszny.
Oh.
No dobrze. Mamy skończoną rodzinę, która nie jest rodziną i chyba pa, chyba pa, chyba że, my, chyba że jeszcze Karolinka będzie chciała jedną simkę robić, ale pa, na razie chyba pa, pa.